Zwycięzcą finału piątej edycji European Rover Challenge dwa tysiące dziewiętnaście jest zespół Impuls Politechnika Świętokrzyska w Kielcach.
Podbój Marsa to ich specjalność. Zespół Impuls z Politechniki Świętokrzyskiej kolejny raz zdeklasował rywali i znalazł się na najwyższym stopniu podium European Rover Challenge. Drugie miejsce zajęła drużyna z Akademii Górniczo-Hutniczej z Krakowa, trzecią lokatę wywalczyli konstruktorzy z Uniwersytetu Technicznego z czeskiej Ostrawy.
Jesteśmy pełni podziwu, że kontynuujecie najlepsze tradycje techniczne. Wiadomo, że kosmiczne, ale wszystkie kosmiczne muszą być również techniczne.
Lider tych zawodów mógł być tylko jeden. To, że drużyna Politechniki Świętokrzyskiej i jej łazik są w szczytowej formie, wiadomo było już po pierwszej konkurencji.
Konkurencja polegała na pobraniu kilku próbek z powierzchni ziemi oraz podpowierzchni, wykopaniu swojego rodzaju rowu, który odkryje wierzchnią warstwę, przeprowadzeniu pomiarów na tych próbkach. Poszła, ta konkurencja nam poszła znakomicie, jesteśmy z niej bardzo zadowoleni.
Takich akrobacji na polu marsjańskim nie widzieliśmy w wykonaniu żadnego zespołu.
Niektóre zespoły, na szczęście, zwłaszcza te z Polski, między innymi e, triumfatorzy ubiegłorocznej edycji i gospodarze dzisiejszych zawodów, czyli zespół Impuls z Politechniki Świętokrzyskiej, radzą sobie naprawdę znakomicie i w zasadzie e, zadania wykonują w lot, ich łazik jeździ autonomicznie po, po torze bez udziału e, operatora.
Pod wrażeniem występu kieleckiego łazika była też publiczność i rywale, którzy podpatrywali pracę kieleckiego teamu. Spokój, opanowanie i ogromne doświadczenie to wystarczyło, by stanąć na najwyższym stopniu podium.
Spełniliśmy wszystkie e, oczekiwania, które sami sobie postawiliśmy. W każdej konkurencji wypadliśmy bardzo dobrze. Zazwyczaj były to wyniki pomiędzy osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt albo nawet ponad dziewięćdziesiąt punktów na sto możliwych.
W tym roku poszło nam jeszcze lepiej niż w zeszłym. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wykonania wszystkich konkurencji i bardzo cieszymy się z tego sukcesu.
I think teams from Poland are uh, amazing, especially the Impulse.
Zespoły z Polski są niezwykłe, szczególnie Impuls to moja ulubiona drużyna.
Uh, we, they are our favorite team.
Zwycięstwo im się po prostu należało.
Uh, they are very successful. We like them.
W tym roku na zawody do Kielc przyjechało dwadzieścia osiem drużyn z całego świata.
Warto było postawić, może wbrew e, opinii bardzo wielu osób, e, na robotykę i w województwie świętokrzyskim e, pokazać, że te nowoczesne technologie mają szansę bytu i to u nas się e, odbywają e, światowe zawody. E, uczelnie techniczne z e, pięciu kontynentów e, e, przysłały swoich przedstawicieli i Myślę, że to jest najlepsza promocja województwa świętokrzyskiego i Kielc, a przede wszystkim Politechniki Świętokrzyskiej.
Wyniki tej rywalizacji potwierdziły, że Polacy nie mają sobie równych w konstruowaniu pojazdów kosmicznych i drzwi do kariery stoją dla nich otworem.
Gdyby nie było pasji, nie, było, nie mielibyśmy tych wszystkich odkryć kosmicznych, a przede wszystkim mielibyśmy tych fantastycznych projektów kosmicznych, bo one wy, wychodzą z pasji. To są czasami projekty, które są jedyne w swoim rodzaju. I, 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 i ludzie, którzy je wymyślają, spędzają czasami dnie, noce, mieszkają w tych swoich laboratoriach po to, żeby wymyśleć, dlaczego warto pewne elementy robić.
Młodzi, kreatywni ludzie są poszukiwani w tej branży, bo kadr wciąż brak. Najlepsi mają szansę na staże, a potem pracę w firmach z sektora kosmicznego. A projektów związanych z badaniem kosmosu w Polsce jest coraz więcej. Zwiększa się też ich finansowanie. W ciągu dziesięciu lat Polska ma osiągnąć trzy procent obrotów europejskiego sektora kosmicznego.